Witamy na warsztatach w AgoHome. Spotkałyśmy się, żeby testować i uczyć się malowania farbami kredowymi według przekazanych paniom technik, różnymi materiałami wykończeniowymi, także woskami, preparatami do wykończenia. Panie, każda z nich wybiera sobie własny kolor, własny pomysł ma na wykończenie tego samego przedmiotu. Możemy sprawdzić tutaj, jak zachowują się kolory przy mieszaniu, jak wykończamy powierzchnię. Farbami kredowymi można malować praktycznie każdą powierzchnię, od drewna wykończonego różnymi preparatami, po plastik, ceramikę. Należy tylko przygotować odpowiednio podłoże i taką wiedzę tutaj przekazujemy na tych warsztatach. I w jaki sposób nakładać farbę, w jaki sposób nakładać woski bezbarwne, w jaki sposób wykańczać meble w stylu rustykalnym. W zasadzie też udział w tych warsztatach pozwala paniom sprawdzić, jak wygląda efekt po malowaniu jedną warstwą farby, wieloma warstwami, przy użyciu pasty woskowej lub mieszanek tych wszystkich preparatów. Można też malować farbami kredowymi tkaniny. Muszą one być też odpowiednio przygotowane, można je odpowiednio wykończyć woskiem, więc w zasadzie nie tylko meble i nie tylko dekoracje drewniane czy z innych materiałów, ale też tkanina, która jest dosyć nietypowym materiałem, jeżeli chodzi o wykańczanie farbami tego rodzaju. Trwałość farb kredowych jest po zawoskowaniu. To są w zasadzie te powierzchnie długowieczne, można je również odnawiać, poddają się doskonale też naprawom w trakcie użytkowania, więc w zasadzie chyba są w tej chwili, można powiedzieć, są bardziej odporne na użytkowanie takie codzienne niż farby akrylowe. Na pewno największą zaletą jest to, że można pokrywać różne powierzchnie i wykonane powierzchnie z różnych materiałów. Na pewno szybkość schnięcia tej farby, bo schnie od 20 minut do godziny i można nakładać następną warstwę. Doskonale powierzchnie plastikowe czy powierzchnie nietypowe, niedrewniane przy użyciu tych farb można wykończyć tak jak powierzchnię drewnianą, więc można uzyskać efekt takiego drobnego oszustwa na ceramice czy na plastiku. Na pewno też powierzchnie woskowane mają wyjątkowo ładną strukturę. Po zakończeniu prac ta powierzchnia jest bardzo satynowa, gładka.
Natomiast nie jest błyszcząca, więc osoby, które nie lubią mebli na wysoki połysk, bardzo błyszczących, gdzie są lakierowane lakierem, ten wosk daje wykończenie takie, które jest dla nich wymagane. A w tej chwili rozpoczynamy taki cykl warsztatów, więc możemy zaprosić wszystkie chętne panie, które chcą spróbować swoich sił już 8 lutego i w zależności od ilości chętnych postaramy się powtarzać je co najmniej raz w miesiącu.
Dzień dobry, nazywam się Sikorska Beata. Jesteśmy u AgoHome na warsztatach z farb kredowych. Dziś u Agnieszki starałam się wykorzystać jej tutaj wskazówki, wszystkie jej porady odnośnie farb kredowych. Malowałam drobne rzeczy na początek. Starałam się pomalować farbami kredowymi dwa razy z przecierką do uzyskania drewna. Warsztaty w AgoHome są bardzo potrzebne osobom, które już dotychczas coś robiły, mają swoje blogi, swoje pasje, a ja jestem osobą, która zajmuje się tym bardzo krótko i tak naprawdę bardzo, bardzo potrzebowałam rad od Agnieszki, takich bardzo technicznych, które pomogły mi w jakiś sposób rozwiązać techniczne problemy malowania tymi farbami. Farby kredowe są dla mnie rewelacyjne, przede wszystkim dlatego, że oszczędzają bardzo dużo czasu, który spędza się na czyszczeniu mebli. Pięknie przyjmują się zarówno na ceramikę, na drewno, jak i inne powierzchnie, nawet plastikowe, i świetnie kryją i dają rzeczywiście zaskakujące efekty. Warsztaty znalazłam sobie sama w internecie przez tak naprawdę przypadek, ale rzeczywiście polecam. Polecam, proszę nagłośnić, rzeczywiście będę sama w Bydgoszczy tutaj promować. Polecam, zapraszam, bo naprawdę było warto, a sama atmosfera przecudowna. Warsztaty Agnieszki znalazłam sobie w internecie, śledząc blogi Agnieszki, Ewy, zupełnie przez przypadek, gdzieś tam zarażona już troszeczkę tym bakcylem, postanowiłam sobie, że rozwinę swoje umiejętności i podpatrzę koleżanki, które mają rzeczywiście już wprawę.
Jestem Ola Kaczurba i jesteśmy w AgoHome. To są warsztaty z farb kredowych. Tutaj dzisiaj malowaliśmy meble oraz jakieś małe ozdóbki. Ja zazwyczaj pomagam mamie z malowaniem farbami kredowymi. Sama mam za mało czasu przez naukę. Dziś nauczyłam się wielu nowych technik malowania farbami kredowymi, jak na przykład przecierka suchym pędzlem albo postarzanie. Oraz poznałam wielu miłych ludzi. Ten wieszak robiłam metodą właśnie suchym pędzlem. Najpierw pomalowałam na biało, zwykłą, a potem wzięłam niebieski, zamoczyłam lekko w farbie, wysuszyłam pędzel i zaczęłam malować i powstały takie przecierki. Zapraszam wszystkich na kolejne warsztaty w AgoHome.